Cześć! Mam ze sobą dzisiaj hulajnogę elektryczną marki Frugal i razem z nią zabieram Was na przejażdżkę po mieście. Od jakiegoś czasu poszukiwałem środka transportu i hulajnoga jak dla mnie wydawała się najlepsza, dlatego że w każde miejsce mogę się dostać, gdzie tylko chcę, nie muszę czekać na korki. Właśnie też czasem w niektóre miejsca trzeba dojechać samochodem albo nie można dojechać samochodem, a jak można, to trzeba po ten samochód się cofać. No i właśnie to jest dla mnie super. No nie wydaje się pieniędzy na paliwo oczywiście, to też jest jakaś zaleta, wydaje się na prąd, ale to trochę mniej. Cześć! Podwieźcie?
Nie, poradzę sobie. Ja mogę spacerować.
No bo byśmy pojechali. Tak? Okej. No dobra, bo jak coś to ja dorabiam tak sobie, taksówka taka, bezpłatna. A jeżeli chodzi o parametry hulajnogi, to rozwija ona prędkość do 25 km na godzinę, zasięg to do 18 km, więc na przykład ja z miasta wrócę jeszcze do swojego domu, jeżeli mieszkacie gdzieś poza miastem, ale tak nie za daleko, tak jak ja, to możecie na przykład wrócić do domu i nikt po was nie musi wtedy wyjeżdżać i spokojnie sobie wrócicie. Oczywiście trzeba uważać na deszcz, nie można jeździć hulajnogą w deszczu. Hulajnoga jest bardzo prosta w obsłudze i intuicyjna. Posiada hamulec, licznik, na którym pokazana jest prędkość oraz poziom naładowania baterii, przycisk gazu, dzwonek, żebyśmy mogli kogoś ostrzec, że jedziemy. Są tu też oczywiście światła, więc możemy jeździć sobie w nocy. Hamulce tarczowe, koła pompowane, podnóżka. W bardzo prosty sposób się ją składa. Wystarczy, że i można ją gdzieś przetransportować. Dobry, taksówkę ktoś zamawiał z Państwa? Jedziemy? Pierwszy przejazd darmowy. Trochę szybko jadę.
Elegancka taksówka.
No elegancka.
Superowska.
Z klima nawet jest. Dobra, to może następnym razem. Polecam się na przyszłość. Za pierwszym razem. Bo później koszę tak, że ho, ho. Jak jadę po takiej płytkach, to całkiem spoko jest. O, trzeba uważać. Ale już na taką kostkę wjechać, no to już trochę gorzej. Co to tu się dzieje? To zobaczymy. No grają już, a to dopiero jest 13. Od 19 zaczynają. Na kulturariach nie sprzedają alkoholu, więc się tutaj uzupełniło. Doły jak na Ukrainie.
O, tu się bardzo fajnie jedzie po takiej tego typu kostce jak tutaj. O, jak jest taka kostka, to się bardzo fajnie jeździ. Trzeba uważać, o wiadomo, na te przejścia. Jak się szybko jedzie, to trzeba lepiej zejść. Pewnie by się nic nie stało, ale nic to nie zaszkodzi, a na pewno uniknie. O, siema.
Sorry, sorry. Muszę, bo ja pierdzielę, nie?
No spoko.
Nie, tak ogólnie cię zaczepiam, bo od jakiegoś czasu oglądam twój sobie, wiesz, nie córę mam, siedzę sobie w kuchni i katuję, kurwa, twój program, nie?
Cześć. A, to spoko. <laughs> Dzięki.
I tak mówię, no dobra robota, kurde, no.
O nie. No takie coś zostawić. Cześć.
Hejka.
No i jak tak możecie robić?
Ale co się stało?
No wczoraj była impreza, tam flaszka niedopita jeszcze wasza została.
Oj, to nie moja, na pewno nie moja.
Na pewno? No bo mi się wydawało, że cię tam widziałem.
Na pewno nie.
Trzęsie. O matko. Chyba nie był dobry pomysł ta ścieżka. Cześć, słuchaj, szukam właściciela zaginionej flaszki. Czy to tamta wczoraj była impreza i zostawiłaś?
Nie.
Aha, okej.
Nie.
Ale może chcesz.
Nie chcę.
To jak coś to tam leży. Smakowa taka, dla kobiet.
Dobrze, dobrze, to dzięki, dzięki.
Nie? Cześć, ja jestem twoim tatą. Mama cię nie przedstawiała jeszcze. Tu chłopy zawsze grają w szachy. Szachy to gra dla inteligentnych ludzi. Ja w nie nie gram. Hello, you need some ride? Taxi?
Which one? This one?
Yes, my taxi.
Oh, really?
Broom, broom! <laughs> We can go around the world.
Oh, wow.
Yeah.
Nice. Thank you so much.
<laughs> Czuję wiatr we włosach. W tym momencie mam jeszcze dwie kreski baterii i przejechałem 12 km, więc myślę, że 18 km to spokojnie dociągnie. Już mnie ręka boli od trzymania tej kamery. O matko, nie chcę się zatrzymać. Ej, serio nie chcę się zatrzymać, a ja trzymam jedną. To jest najgorsze, bo... A, bo tutaj jest tempomat, zapomniałem o tym, tutaj jest tempomat. Ja mam w jednej ręce kamerę, teraz, a <laughs> hamulec jest właśnie w tej ręce, co trzymam kamerę. I nie wiem, jak się mam zatrzymać teraz, więc Boże kochany, ale może się uda.
Jeżeli wy poszukujecie jakiegoś środka transportu, którym możecie poruszać się po mieście, który będzie wygodny, którym będzie się fajnie jeździło, to ta hulajnoga jest super wyborem. Możecie ją zamówić na stronie, która będzie w opisie. No a tymczasem ja jadę jeździć dalej, więc do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!